Nawet jeden mieszkaniec może spowodować w budynku wielorodzinnym wzrost opłat za niesegregowanie odpadów o 400%. Wynika to z nowelizacji ustawy o utrzymaniu porządku i czystości w gminach, która wchodzi w życie w tym roku. Wyższa opłata wprowadzona została ze względu na konieczność uzyskiwania wysokich norm recyklingu wymaganych przepisami unijnymi. Dotychczas było tak, że każdy mieszkaniec samodzielnie deklarował, czy będzie segregował odpady, czy nie. Nowelizacja ustawy narzuca niejako obowiązek segregacji na wszystkich z nas. To wspólnota mieszkaniowa czy spółdzielnia mieszkaniowa w zabudowie wielorodzinnej odpowiada za segregację odpadów, a więc w sytuacji, kiedy jeden mieszkaniec lub kilku mieszkańców w dużej nieruchomości nie segreguje tych odpadów, będzie decydowało o tym, czy opłata zostanie naliczona. Gminy mają do dyspozycji możliwość naliczenia od dwukrotności do czterokrotności opłaty za odpady niesegregowane w przypadku sytuacji, kiedy mieszkańcy nie dopełniają zasad segregacji odpadów. W takich sytuacjach wspólnoty mieszkaniowe, spółdzielnie skupiają się głównie na edukacji, ponieważ nie ma możliwości weryfikacji konkretnie, który mieszkaniec przyczynił się do wzrostu opłaty za niesegregowanie odpadów. Konieczny jest aspekt edukacyjny. Są to spotkania plenerowe, spotkania z mieszkańcami. Dobrym pomysłem są również projekty dobrego sąsiada i dobrych praktyk recyklingowych. Wszelkie sposoby na promowanie recyklingu i świadomości mieszkańców, ponieważ odbija się to zarówno na naszym środowisku naturalnym, jak i na naszych portfelach.